Cześć, witajcie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z blockstarplanet i to drugi filmik z aktualizacji w B S P z pierwszego sezonu. W dzisiejszym odcinku, tak jak bardzo prosiliście mnie, pokażę wam, gdzie są klucze w świecie V I P oraz w normalnym Nexusie. Em, no i tak mogę wam na początku powiedzieć, że ten Nexus jest tak cholernie ciężki. Naprawdę powiem wam szczerze, że to jest chyba najcięższa do znalezienia tajemnica, jaka kiedykolwiek była, naprawdę, mówię wam to szczerze, więc sobie to dzisiaj sprawdzimy. Naprawdę was proszę o tą łapkę w górę, ponieważ chcę, żeby ten filmik dotarł do na-, jak największej ilości osób, a jak właśnie zostawiacie te łapki w górę, to więcej osób może się dowiedzieć i ten i YouTube będzie bardziej promował ten film. Więc do dzieła. I tak jeszcze lekko dopowiem, że w tworzeniu zostały dodane nowe rzeczy do tworzenia. Nie wiedziałem o tym, dowiedziałem się to od widzów. I mamy klocek kwarc, który był już w poprzednim Nexusie, oraz mamy klocek gorące szkło. Jestem naprawdę bardzo szczęśliwy, że to dodano, ale te gorące szkło jestem bardzo ciekawy, czy ono coś takiego, nie wiem, robi. E, jest w ogóle beka, ponieważ tak naprawdę mogę sobie te klocki dwa stworzyć, ponieważ no tutaj potrzebuję, już, już mam zdecydowanie dużo gliny, no prawie, no prawie słońca mam, no na-, wystarczająco i mam dziewięć y, tajemnic, nie? A dzisiaj będę mieć jedenaście, więc w sumie mogłem je stworzyć. Nie będę tego stworzył, nie wiem, może zrobię z tego odcinek, nie wiem, jak na razie tego nie ruszam. No jakbyście mogli, to zasubskrybujcie mój kanał. Chciałem dobić sto osiemdziesiąt tysięcy subów, więc jak jeszcze tego kanału nie subujesz, to bardzo bym cię prosił o tą subskrypcję, będzie, będzie mi naprawdę miło. I w ogóle zauważyłem coś bardzo dziwnego, ponieważ niebo stało się całkowicie inne. Jest takie, takie, takie naprawdę dziwne. No, takiego nieba na pewno nie było w B S P, ale naprawdę ładniutkie, ładniutkie. Przyznam szczerze, że jest naprawdę ładne. Dobra, i pierwszą rzecz, y, którą musimy znaleźć, to jest kluczyk. Tutaj mamy, y, V I P i musimy tutaj skręcić w lewo i tu mamy czerwoną bramę. Ale na początek idziemy sobie tutaj i tutaj mamy takie coś. No, dla mnie to od razu było pewne, że coś tu jest nie tak, ponieważ no takie, taki jakby pokój no, naprawdę jest podejrzany. I ja już wiem, gdzie to jest. Musimy wejść tutaj, e, chyba w niebieski albo czerwony. To, tak, w czerwony, jednak w czerwony. I mamy tutaj taką dziurę, wchodzimy do niej, idziemy po drabince i mamy pierwszy czerwony kluczyk. To jest naprawdę banalne, naprawdę czerwony kluczyk jest mega banalny, ale dopiero potem zacznie się katastrofa. No i tu mamy, możemy wejść tak naprawdę, ale no potrzebujemy kolejnego klucza, czyli niebieskiego. Teraz gdy z tego wychodzimy, mamy tutaj taką studzienkę i musimy do niej wskoczyć, więc wchodzimy. No i tu jest naprawdę magia, ponieważ ten podwodny świat jest najgorszym właśnie miejscem w całym Nexusie. Nienawidzę tego świata. Nie wiem, jak wy uważacie, ale ten świat dla mnie to jest po prostu, po prostu tragedia. Mm, Mikalo Koziakiem, no dzięki, dziękuję. I teraz tak, po, musicie tutaj, właśnie tutaj gdzie jestem, musicie mieć spray pomniejszaj-, pomniejszający. No niestety musicie mieć. No teraz no właśnie jest fajnie, ponieważ no dużo osób teraz pewnie szuka tych kluczy, więc dużo pewnie osób będzie używać.
No niestety już mi znikło i tutaj musicie sobie wejść. Nie, czekaj, co? Gdzie mam tu wejść? Chyba tutaj, dobra, czekaj, ta. O, tutaj właśnie. I wchodzimy sobie tutaj na dół i tu mamy zielony kluczyk. I teraz musimy szybko stąd wyjść. <laughs> Nawet nie potrafię stąd wyjść, naprawdę, to jest jakaś tragedia. Czekajcie, jak to, jak stąd wyjść, halo? Gdzie jest, jak stąd wychodzi? O, e, o, dobra, znalazłem wyjście. I teraz następną rzeczą, którą, no jest to dosyć problematyczna, ponieważ no niestety na, ta woda, u, jakby, no wiecie, no nie widać przez to nic prawie. Musimy gdzieś płynąć, yy, nie wiem, <laughs> ja jak na razie płynę, czy to jest to, yy, tak, to jest to, tak, takie coś musicie znaleźć, coś takiego, nie wiem co to jest. I musicie sobie tutaj e, wejść chyba tutaj, o tutaj gdzie jest ta trawa, tutaj na dole powy, powinno być taka właśnie dziura, taka dziura, no niestety musicie no bardziej tutaj, wiecie, musicie bardziej się skupić na oglądaniu, bo ja wam tego nie wyjaśnię. No i jesteśmy tutaj, a nie, to jest wejście do fioletowego, do fioletowej bramy, a jakby <laughs> ja jeszcze nawet fioletowego, fioletowego klucza nie mam, więc no, więc idziemy po ten fioletowy kluczyk, ale musimy wyjść z, z po prostu tego podwodnego świata, więc tutaj mamy właśnie wyjście, bo tu są właśnie takie tunelki, więc sobie idziemy po tych tuneleczkach. Musimy stąd wyjść, właśnie, właśnie, właśnie. I wychodzimy, ale to jest ciężkie, okej, udało się. I tutaj jak wyszliśmy, to tutaj mamy jakieś takie, jakieś takie, jakieś takie domki, nieważne o co chodzi. I tutaj musimy znowu dać spray pomniejszający niestety, no dosyć dużo sobie ich użyjemy. No niestety, e, no niestety tak jest. I musimy tutaj, e, tutaj proszę państwa wskoczyć. Dobra, wskoczyłem. I tutaj właśnie idziemy sobie. I tutaj właśnie po lewej będzie kolejny kluczyk, czyli fioletowy, który właśnie będzie nam potrzebny do otworzenia fioletowej bramy. Więc lecimy, fioletowy kluczyk, pyk, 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 pyk. No dobra, idziemy sobie teraz tutaj, znowu wracamy. Wracamy jakimś tam, jakimś tunelem, obojętnie jakim. I wracamy do tego miejsca, w którym miałem być już, yy, no miałem już być dawno, ale no zapomniałem o kluczu, bo tak jakoś tak wyszło po prostu. Więc lecimy znowu tutaj, tutaj lecimy, pyk, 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 znowu tutaj gdzie byłem. No i mamy fioletową bramę. Wchodzimy i tutaj mamy problem, ponieważ to są jakieś fałszywe portale, które prowadzą do niestety, do niestety, yy, no, mm, no, no zginięcia, w sensie po prostu wrócimy na powierzchnię chyba, czy coś takiego. Okej, i musicie tak jakoś uważać, najlepiej żebyście skoczyli sobie z kraniuszka tego, czyli gdzieś tutaj, o, gdzieś jakbyście tutaj wskak-, wskacze-, wskakiwali, o właśnie gdzieś taki, takim, tak jak ja to zrobiłem. No, no wam tego nie, nie opowiem, jak to się robi, tak jak ja, to na pewno nie zginiecie i będzie fajnie, ale w sumie tak naprawdę możemy sobie jakby poka-, pokażę wam, co dają te, te portale. Jak skoczymy do nich, no to niestety, no, y, są tutaj te cztery portale, y, je, ja je widziałem w ogóle na odcinku, więc no, no więc no, już wiem, po co były one.
I ludziska, już tak naprawdę mamy tajemnicę zrobioną, tylko teraz musimy jakoś stąd wyjść. No dla mnie wyjścia są problematyczne, nie wiem jak dla was, ale dla mnie są koszmarnie, bo w tej wodzie to nic nie widać. I żeby widzieć gdzieś ten tunel, to naprawdę ja muszę to jakoś, nie wiem, po prostu zga-, zgadu zgadula po prostu robić, więc no, gdzie tu się wychodzi? Okej, dobra, już znalazłem te, ten tunel, taki, takie przejście. To jest po lewej stronie V I P-a, jakby, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Dokładnie w tym miejscu mam taką mini wieżyczkę. I w ogóle tutaj mamy takie fajne loga, jakby to wygląda na pierwszy rzut oka jak na logo Bra-, Brawl Stars, naprawdę, nie wiem czemu. Mm, ale tak jakoś mi to przypomina. No i wchodzimy sobie po czerwonej, po niebieskiej, po zielonej. U, uwaga, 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 a nie, to jeszcze nie teraz. I uwaga, uwaga, tajemnica jest już nasza, dokładnie tak. Mam nadzieję, że wam pomogłem. No i mamy pierwszą tajemnicę odebraną, uhu, pięknie. No więc, jak mamy tą pierwszą tajemnicę, to teraz przechodzimy do tajemnicy dla graczy, którzy posiadają V I P-a. I w ogóle w tym świecie V I P jest taki fajny nowy klocek, który jak dojdzie on do kupienia, jeżeli on dojdzie do kupienia, to naprawdę ja po prostu będę w wielkim, ale to wielkim szoku. No więc tak, musimy zejść sobie na dół do tego parkura. No i musimy teraz skoczyć sobie tutaj, na tą drugą drabinkę i teraz szybciutko skoczyć tutaj, bo tu mamy taką dziurę. O lol, w ogóle nie straciłem H P, ale fajnie. No i mam żółty kluczyk. Ej, dawajcie, spróbujmy nie dotknąć H P, nie stracić H P challenge, ale tam chyba się nie uda nie stracić, bo... O, patrzcie, da się jednak, ludziska. Ludziska, da się jednak to bez stracenia H P. Jakby ktoś tam, jak ktoś stracił H P, tutaj macie super leczenie, które, które was uleczy. Tak tylko, tak, tak tylko wam mówię. I tu mamy właśnie czerwony kluczyk, ale no nie da się, co nie? Nie da się. Ja oglądałem filmiki, e, też, e, innych, którzy nagrywali, że robili, em, bo nie wiedzieli jaki, jaka, jaka jest funkcja tego klocka. Jedna osóbka s-, jakby wstawiała sobie zupę gulaszową i wtedy jak się odbijała, to wtedy mogła jakby skakać po tym. E, I no, więc no, ale jest inne zastosowanie, bo mamy tutaj ten klocek i on ma zastosowanie. Nie wiem, czy to jest bug, ale chyba nie. Że po prostu możemy sobie po tym jakby spinać jak po prostu, nie wiem, lianie czy czym tam. Naprawdę bardzo fajnie. No dobra, i lecimy sobie dalej w dalszym ciągu. Tam musimy skakać, bo tu mamy magnes. Tu właśnie mamy magnes, który was, nas przyciąga. A dobra, obejrzałem jeden odcinek youtuberki i się dowiedziałem, że tu jest magnes tak naprawdę. A ja o tym nie wiedziałem. No i tu jest magnes właśnie. <laughs> Ale no jakoś i tak nie ogarniam tego, jakby, no jak mam tam, jak mam tam doskoczyć? Co jest? Okej, uda... Ej, no halo! Yy, no, yy, no, halo! O, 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 no, mm, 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 no, co jest nie tak? O, okej, udało się, nie wiem jak. Yy, to jest naprawdę ciężkie, chyba że ja po prostu jestem jakimś, jakimś noobem. No nie, no! Jasne, ciasne, jak mam to przejść? Co ja robię?
Dobra, na spokojnie, Mikuś. Spokojnie, Mikalo, nie denerwuj się. Dasz radę, dasz radę. Teraz tutaj. Dobra, parkour. Pym, pym, udało się, dobra, jestem, mam fioletowy kluczyk. I teraz szybciutko skaczemy, żeby nie stracić dużo H P. I hop, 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 hop. I, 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 i gdzieś uleciałka jakaś, no halo, no. Ej, co jest? Zacięła mi się cała gra. Ej, cała gra mi się zacięła. Co jest nie tak? Po prostu, jak tutaj będziecie, to wchodzicie do tego czegoś, bo tu jest grawitacja, nie wiem jakim prawem. I teraz szybciutko musicie tutaj na to skoczyć i tutaj szybciutko wejść na ten klucz. Jest to naprawdę, jest, jest to naprawdę bardzo ciężkie, więc e, no, dziękuję wszystkim za masowe uśmiechy, dziękuję, dziękuję, ale to jest po prostu przerąbane. Naprawdę najtrudniejsza rzecz, jaka tam była. I teraz mamy coś naprawdę ciekawego, ponieważ mamy nowy klocek, który wygląda naprawdę mega, ale to mega ślicznie, naprawdę. I jest mega szybki, jak to będziecie sobie wchodzić, to patrzcie, co się dzieje! Wow! Wow! O ja! Ej, to był naprawdę świetny efekt. To był świetny efekt. Kompletnie. Po prostu wchodzicie sobie, trzymacie W, się rozpędzacie. Wow! O Jezu, ej, naprawdę ja kocham ten klocek. Jak on będzie do kupienia, to on musi być za milion monet. Jak on nie będzie za milion monet, to ja się naprawdę zdziwię, ja się zdziwię kompletnie. Chyba że, go, że on w ogóle nie będzie do kupienia. Ale naprawdę, jest on megaśny. Ten efekt. Nie, dobra, mam już tajemnicę, ale nie, ja jeszcze, jeszcze raz, ja jeszcze, jeszcze raz. To jest taka super. Po prostu musimy to zobaczyć. Zobaczcie to, jak to wygląda. Jak ładnie kamera. Aaaa! Jak to jest cudowne. No i odbieramy i pyk, i jej, yippee, udało się. Super. I w ogóle mamy jakiś tutaj e, portal, który prowadzi nas do, do góry po prostu tej dżungli. Więc dziękuję wam serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jak wam pomogłem, to łapka w górę oraz subskrypcja, a ja wam, ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć!